Drodzy wierni, Pan Jezus po mistrzowsku w bardzo prostych słowach, w prostej historii zawiera całą rzeczywistość naszego wzrostu, naszej duszy, naszego, naszego rozwoju duchowego. Zobaczmy, przyjrzyjmy się, że tylko jedna czwarta owocuje, a trzy czwarte niestety nie przynosi owocu. I nie ma znaczenia tak naprawdę, z jakiego powodu ktoś nie przyniesie owocu. Czy to z powodu tego, że ziemia jest tak udeptana, że Słowo Boże nie przenika, czy to z tego powodu, że nie ma głębokości gruntu odpowiedniej i dlatego wszystko wysycha, czy też dlatego, że ciernie i chwasty zagłuszają i znowuż nic nie wyrasta. Pan Jezus nam pokazał, że właśnie trzy czwarte słuchaczy nie wydają owocu. Drodzy wierni, i kiedy słuchamy tą przypowieść, jest dla nas taka pokusa, ażebyśmy stanęli trochę z boku i powiedzieli, to nie o nas. I kiedy usłyszymy o tej żyznej ziemi, wtedy się jakoś włączamy i to, to jest o nas. I oby tak było. Ale czy tak naprawdę jest? Czy tak naprawdę rzeczywiście nie odnajdujemy siebie w tych trzech innych obrazach, które Pan Jezus nam przedstawia? Czy czasem rzeczywiście te obrazy nie są dla nas jakąś tam ilustracją właśnie naszej duszy, naszego serca, które nie wydaje owocu? I drodzy wierni, tak jak powiedziałem, nie ma znaczenia, w której z tych trzech grup nieszczęsnych się znajdziemy. Biada nam, jeżeli w tej grupie pomrzemy, bo nie będzie dla nas ratunku, jeżeli Słowo Boże, które nam zostało tak obficie zasiane, nie wyda tego stokrotnego owocu. Drodzy wierni, chciałem dzisiaj się zatrzymać nad tym jednym fragmentem, nad tym, na tej grupie drugiej, o której mówi Pan nasz Jezus Chrystus, bo ona być może jest tutaj najbardziej dla nas symptomatyczna, dla nas wszystkich. Ludzi, którzy mają słomiany zapał, ludzie, którzy zapalają się, którzy chętnie jakby deklarują się, ale nie potrafią wytrwać w swoich postanowieniach. Są to ludzie, którzy chętnie się zapisują do różnych organizacji. Wszyscy do M I, wszyscy przyjmują szkaplerz, wszyscy noszą cały zestaw medalików różnych, różnych szkaplerzy, różnych, są członkami różnych zgromadzeń, powiedzmy różnych organizacji, chętnie się do, też dołączają, nie wiem, do trzeciego zakonu i tak dalej, i tak dalej. Ludzie, którzy gdy tylko posłyszą, że coś jest, jakaś nowa duszpasterska propozycja, oferta, chętnie się garną. Ludzie, którzy jeżdżą na rekolekcje, ludzie, którzy uczestniczą z dużym zapałem w życiu duszpasterskim przeoratów i kaplic naszych. Ale drodzy wierni, często jest tak, że właśnie nie ma tam głębi. To jest taka bardzo, bym powiedział, powierzchowna pobożność. To, że noszę na sobie cały zestaw medalików, już nawet nie wiem, który gdzie został przyjęty i który co oznacza, ale mam tutaj całą po prostu wszystkie trofea, że mam taki szkaplerz i taki szkaplerz, jestem członkiem tego i tamtego, powiedzmy, ruchu, jakiejś, jakiejś wspólnoty, to, drodzy wierni, jeszcze wcale nie znaczy, że owocuje. To są pewne tylko zewnętrzne znaki, które mogą być dla mnie pomocne, ale o tyle są dla mnie pomocne, o ile ja jestem głęboki, o ile ta rzeczywiście gleba moja jest głęboka. Drodzy wierni, a tu jest właśnie ten problem, ponieważ my gdzieś mamy tą tendencję i mamy tą pokusę, ażeby pozostać dalej modernistami, pozostać dalej jakby tak ślizgającymi się na powierzchni. I oczywiście, dlaczego się garniemy? Bo to są szczere chęci, to są szczere pragnienia. To nawet nie, nie o to chodzi, że na pokaz, że ja się później obnoszę dyplomikiem M I i wszystkim pokazuję, nie wiem, w pracy, słuchajcie, ja jestem członkiem M I. Nie, to nie o to chodzi. Ci ludzie, którzy się garnią, którzy chętnie jeżdżą na rekolekcje, którzy chętnie słuchają Bożego Słowa, robią to w szczerej intencji. Robimy to ze szczerą intencją. Nie mówię tu o tych fałszywych i zakłamanych, którzy na pokaz robią coś, ażeby ludzie ich chwalili. Ci należą raczej do tej pierwszej grupy, do tej twardej ziemi. Natomiast co się dzieje potem? Potem się dzieje właśnie to, że przychodzi próba i weryfikacja i się okazuje, że brakuje im wytrwałości. Bo właśnie tutaj zdradza się ta mentalność modernistyczna, która w nas jeszcze gdzieś tam tkwi. Bo my traktujemy religię jako pewien, no, pewien, pewną receptę na natychmiastowe, skuteczne polepszenie się mojego życia. To jest taki magiczny lek, który rozwiąże wszystkie moje problemy. Więc jak ja się zapiszę do poszczególnych ruchów, wspólnot, jak będę nosić tyle i tyle medalików, to moje życie się całkowicie odmieni natychmiast. I jak nie przychodzi taki skutek, to to pokolenie M T V, pokolenie krótkich klipów reklamowych jest zawiedzione. Stwierdza, no jeżeli tak się rzecz ma, no to nie ma, nie ma szans. To ja się, ja opuszczam ręce i stwierdzam, dalej już nie pójdę.
A prawda jest taka, tak jak z lekami na odchudzanie, z lekami, ze wszystkimi środkami na odchudzanie. Ludzie się dają nabrać na takie ten, że jak będziesz łykał te tabletki, to po miesiącu zgubisz dwadzieścia kilo. To jest mniej więcej ta sama mentalność. Wydasz sto złotych niepotrzebnie albo więcej. To tak, odchudzisz swój portfel, ale nie zgubisz tych dwadzieścia kilo, które byś chciał zgubić, łykając te tabletki. Na to jest inny środek, o wiele bardziej mozolny i długotrwały i trzeba taki środek podjąć, ażeby osiągnąć ten upragniony efekt minus dwadzieścia kilogramów. I drodzy wierni, w życiu duchowym jest bardzo podobnie. To nie jest tak, że dostanę taką tabletkę i mi się wszystko rozwiąże, tak? Będzie mi bardzo przyjemnie, miło, Pan Bóg wszystko już jakby wtedy poukłada, ja będę jak u Pana Boga za piecem i będzie mi to po prostu, będę tylko zbierał te wszystkie przyjemności i radości. Człowiek, który rozpoczyna swoje życie duchowe, niewątpliwie dostaje od Pana Boga dużo pocieszenia. Po to, żeby człowieka pociągnąć do tego, do tego życia duchowego, które wcale łatwe nie będzie, ale musi człowiek dostać ten wabik, który go zafascynuje, który go zmotywuje, ażeby wszedł, uwaga, na drogę krzyża, bo innej drogi nie ma. I droga krzyża wiąże się ze stałym wyrzeczeniem i mozołem. I kiedy człowiek, chociażby będąc na rekolekcjach, się zapali do tych ideałów, które zostaną ogłoszone, szczególnie widać to przy okazji rekolekcji ignacjańskich, kiedy ludziom otwierają się oczy i są zachwyceni i w końcu odkrywają ten katolicyzm, którego nikt im nie powiedział i ukazuje się im tak wspaniała perspektywa i chcą za tą perspektywą podążać. Ale kiedy każe się im postawić pierwsze kroki po wyjściu z domu rekolekcyjnego, okazuje się, że nie ma sił, nie ma odwagi, nie ma chęci, no bo to się wiąże z trudem. Ja myślałem, że zostanę natychmiast porwany do nieba i już tam zostanę na zawsze. Otóż Pan Jezus nie pozwala nam zatrzymać się na Taborze, na górze przemienienia, mimo że apostołowie prosili Go, dobrze nam tu być. Rozbijmy namioty, zostańmy tu, niech, ta, niech to wszystko będzie tak, jak jest. Ale Pan Jezus podąża na górę Kalwarii i ci, którzy do Niego należą, nie mogą pozostać na górze przemienienia, tylko muszą razem z Nim iść na górę Kalwarii. To się z tym wiąże.
I drodzy wierni, z tego też tytułu, jeżeli chcemy owocować, to nasza religijność musi być bardziej głęboka niż chwilowy zachwyt. I święty Ignacy Loyola poucza nas w regułach o rozeznawaniu duchów, że jeżeli masz pocieszenia, jeżeli jest ten moment, w którym z zachwytem przyjmujesz Boże Słowo, to od razu uświadamiaj sobie, że za chwilę przyjdzie strapienie, za chwilę przyjdą pokusy, za chwilę przyjdą próby, za chwilę przyjdą trudności i mozoły krzyża. I wtedy się zweryfikuje, jaka jest twoja pobożność. Wtedy się okaże, czy rzeczywiście jesteś człowiekiem głębi, wielkiej głębi duchowej, czy jesteś powierzchownym. Drodzy wierni, jeżeli pod wpływem najmniejszego krzyżyka cofam się, rezygnuję, poddaję się, to kimże jestem? Czyż jestem Chrystusowy? Czyż jest, istnieje Chrystus bez krzyża? Apostoł Paweł nam pokazuje Chrystusa i to ukrzyżowanego, którym się chlubi i mówi o sobie samym, że z Chrystusem ukrzyżowany jestem. To jest ten wzór dla nas chrześcijan. Jeżeli chcesz być Chrystusowym, przygotuj się na doświadczenia. Drodzy wierni, nasze duchowe wzrastanie dokonuje się przez mozolne znoszenie wszelkiego rodzaju krzyży, które na nas spadają, tych drobnych przeciwności codziennych, związanych z naszą słabością osobistą i ze słabością bliźnich naszych, z którymi przyszło nam żyć, i tych większych przeciwności, które od czasu do czasu na nas spadają, czy to po prostu nasze osobiste problemy, czy to powiedzmy problemy takie globalne, które w tej chwili na przykład trapią całą społeczność ludzką. Na całym globie ludzie znoszą jeszcze gorsze doświadczenia niż my tutaj w Polsce z powodu właśnie różnego rodzaju wymysłów, pandemii, ograniczeń i tak dalej, które już możni tego świata, żeby uzyskać swoje cele, wprowadzają i uciskają ludzi. Drodzy wierni, i w tym wszystkim jak my postępujemy. Czy, to, czy czasem nasza pobożność nie wygląda tak, że jak pociechy nam zabraknie, to się okazuje, że nic już więcej nie ma? Kiedy cień krzyża padnie na nas, to się okazuje, że ze wszystkiego się wycofujemy. Jeżeli taka jest nasza pobożność, to uwaga, biada nam, my jesteśmy wśród tych, którzy nie zaowocują.
Jeżeli ma być to pobożność owocująca, to musi ona być długotrwała, długodystansowa. Nie M T V, nie jakiś krótki klip, nie krótka notatka, tylko to musi być długodystansowe działanie. A więc zastanówmy się, jak my pracujemy nad tym, ażeby pogłębić nasze życie duchowe. Częstokroć już wychodząc z konfesjonału nie pamiętamy, jakie postanowienie poprawy mieliśmy. A co gorsza, najczęściej być może nie mieliśmy żadnego, oprócz takiego, że postaram się być lepszym. Ilu z was pamięta ci, którzy podejmowali postanowienia noworoczne, jakie one były, a ilu wytrwało w tych postanowieniach? A jeżeli ktoś był na przykład w ostatnim roku na rekolekcjach zamkniętych, czy pamięta w tym momencie, jakie postanowienia podjął? A mówię tylko o pamięci. A zadajmy sobie pytanie, a kto wprowadza te dobre i szlachetne postanowienia do swojego życia? Kto się stara i trudzi, ażeby codziennie jakby pogłębiać tą swoją duszę, ażeby to Słowo Boże, które wpadnie, miało odpowiednią glebę i mogło zapuścić korzenie i wydać owoce. Ilu z nas pracuje nad swoimi wadami solidnie, porządnie, dzień w dzień? Jeżeli nie pamiętamy o postanowieniu, żeby walczyć z wadą, to też nie będzie żadnej pracy. Odwstaję, zaczyna się kolejny dzień, rozpoczynam kolejne moje zajęcia, tak jak co roku, i nic więcej, nic się więcej nie dzieje. Nie ma mojego wzroku podniesionego do Pana Boga. Nie zastanawiam się nad tym. Po prostu wykonuję te różne codzienne czynności, a moje wady, moje grzechy ciągle są przy mnie. Bo mi się nie chce trudzić, nie chce się mozolić, nie chcę się ograniczać. Mi jest dobrze z moimi grzechami. W taki sposób postępując, niewątpliwie nie wydamy owocu. I w momencie, kiedy przyjdą porządne krzyże, ludzie tacy zaczynają bluźnić Bogu. Czymże ja zawiniłem, że to na mnie przyszło? Dlaczego na mnie zsyłasz takie próby? Dlaczego takie cierpienia do mnie przychodzą? Spójrz na ukrzyżowanego i tam jest odpowiedź. Czy jesteś wyznawcą takiego mistrza? Czy chcesz być wyznawcą jakiegoś Buddy czy innego wygodnego człowieka?
Zwierni, my nie możemy być hedonistami religijnymi. Naszym powołaniem jest przyjąć to, co Bóg nam daje, wziąć ten codzienny krzyż i naśladować Go. Niezależnie od tego, jak trudne są próby. Patrzmy na Chrystusa, dźwigajmy nasze krzyże, walczmy z naszymi słabościami, zdobywajmy cnoty, nie marnujmy czasu. Nie kiedyś tam, nie w jakiejś tam nie wiadomo bliżej nieokreślonej przyszłości, nie w czasie Wielkiego Postu tylko, bo ilu z nas wytrwało w Wielkim Poście w postanowieniach, które w Środę Popielcową miało, czy w Wielki Piątek, czy Wielką Sobotę, może powiedzieć sobie z ręką na sercu, że wytrwałem w moich dobrych postanowieniach? Jakże często oskarżamy się i mówimy, tym byłem niewiernym, w tym zawiodłem, tego nie dokonałem. Biada nam, jeżeli owoców nie będzie. A owocami są czyny nasze, czyny według Ducha Bożego. To Słowo Boże, które pada do serc naszych, powinno owocować tak, jak zaowocowało świętego Pawła. Czy ten święty Paweł mówi nam o jakichś przyjemnościach, wygodach, rozkoszach, które mu Pan Bóg dał? Same prześladowania, same cierpienia, same niedostatki, same niebezpieczeństwa. A on w tym wszystkim jest wierny Bogu. I jeszcze kiedy zmaga, smaga go pokusa, Pan Bóg mu powiada, no, odpowiada na jego prośbę, żeby oddaliła się ta pokusa, ten wysłannik szatana. Bóg mu odpowiada, wystarczy ci mojej łaski. Na tą pokusę wygodnego, komfortowego chrześcijaństwa Bóg odpowiada, masz moją łaskę i walcz. Wystarczy ci mojej pomocy. A więc i my, którzy mniej niż apostoł Paweł zasługujemy na łaskę Chrystusową, mamy pewność, że tej łaski nam nie zabraknie. Mamy łaskę. Dana jest nam, każdemu, wystarczająca, żeby pokonać trudności i ponieść krzyż aż do ostatniego tchu. A więc wykorzystujmy to tu i teraz. Nie kiedyś tam, nie kiedyś, kiedy mi się zmieni myślenie, kiedy się zestarzeję, tylko tu i teraz. Przyjmij tą łaskę i idź za nim, wspierany wstawiennictwem i opieką Matki naszej bolesnej Królowej, która zawsze będzie towarzyszyła każdemu, kto będzie chciał stanąć pod krzyżem Chrystusowym. Amen. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.